Czy czujesz, że twój umysł jest w ciągłym zamieszaniu? Że nawet gdy wszystko wokół ciebie jest cicho, hałas w twoim wnętrzu nie ustaje? Być może to lęk, zmęczenie umysłowe lub nawet poczucie pustki, którego pochodzenia nie znasz. Jeśli coś w tobie prosi o spokój, uzdrowienie i ponowne połączenie, wiedz, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Ten film to zaproszenie do dostępu do głębokiego stanu świadomości zwanego poziomem alfa, gdzie umysł otwiera się na równowagę, jasność i transformację. Poprzez prowadzoną medytację z częstotliwościami uzdrawiającymi uspokoisz swoje myśli, rozpuścisz blokady emocjonalne i wyrównasz swoją wewnętrzną energię. Tutaj znajdziesz bezpieczną przestrzeń do oddychania, relaksu i ponownego połączenia ze swoją prawdziwą istotą. Wszystko, co musisz zrobić, to pozwolić sobie przeżyć to doświadczenie. Czy jesteś gotów przekształcić swój umysł i podnieść swoje wibracje? Więc chodź ze mną do końca. Poziom alfa to naturalny stan umysłu, który występuje między lekkim snem a stanem czuwania. W tym stanie nasz mózg zwalnia, funkcjonując między osiem a dwanaście herców, umożliwiając głębokie połączenie z podświadomością. To w tym punkcie z większą jasnością dostępujemy naszą intuicję, zwiększamy naszą kreatywność i otwieramy przestrzeń dla równowagi emocjonalnej.
Ten poziom świadomości jest szeroko wykorzystywany w technikach takich jak metoda Silva, w hipnoterapii i w duchowych praktykach ancestralnych. Jest uważany za bramę do samouzdrawiania i wewnętrznego przebudzenia. Gdy jesteś w stanie alfa, twój umysł przestaje działać na autopilocie i zaczyna otwierać się na nowe możliwości. Wejście w poziom alfa to jak przejście przez portal. Zostawiasz za sobą zamęt codziennych myśli i przechodzisz do pola świadomości, gdzie możliwe jest przeprogramowanie negatywnych wzorców, złagodzenie napięć emocjonalnych i dostęp do głębszych informacji o sobie. Nie musisz być specjalistą, aby osiągnąć ten stan. Wszystko, czego potrzebujesz, to przewodnik i odpowiednie środowisko. I to właśnie oferuje ten film. Most między twoim obecnym stanem a pełnym, spokojnym i uzdrawiającym umysłem, który już istnieje w tobie.
Wchodząc w stan alfa, twój umysł staje się bardziej receptywny i wrażliwy na pozytywne sugestie. Dzieje się tak, ponieważ mózg na tym poziomie zmniejsza bariery świadomego logicznego myślenia i zaczyna pracować bezpośrednio z podświadomością, gdzie mieszkają nasze przekonania, wspomnienia i wzorce emocjonalne. To w tym punkcie rozpoczyna się transformacja. Możesz zainstalować nowe myśli, takie jak jestem wystarczający, zasługuję na dobrobyt, kocham siebie, a twój umysł zaczyna akceptować te idee jako prawdy. Jednocześnie gęste emocje takie jak strach, wina i lęk zaczynają być delikatnie rozpuszczane. Osoby praktykujące ten typ medytacji zgłaszają głębokie zmiany. Ulgę w bezsenności, przezwyciężenie traum, jasność w podejmowaniu ważnych decyzji, wzrost pewności siebie i poczucia celu. Wszystko to dzieje się dlatego, że w stanie alfa jesteś w bezpośrednim kontakcie ze swoją najczystszą istotą. Ten stan wzmacnia również twoją samoregulację emocjonalną. Mniej reagujesz na bodźce zewnętrzne i zaczynasz odpowiadać z większą mądrością i Spokojem. Umysł przestaje być polem bitwy i staje się świątynią wewnętrznego spokoju. W tym filmie będziesz prowadzony przez starannie wybraną częstotliwość uzdrawiającą, która pomoże Ci zrównoważyć emocjonalnie, uzyskać dostęp do głębokiego spokoju i otworzyć przestrzeń dla wewnętrznego uzdrowienia. Wśród najbardziej znanych są pięćset dwadzieścia osiem hertz, która aktywuje uniwersalną miłość i regenerację komórkową, oraz czterysta trzydzieści dwa hertz, która rezonuje z częstotliwością Ziemi, promując spokój i równowagę. Częstotliwości uzdrawiające to dźwięki generowane w określonych wibracjach, które mają moc harmonizowania ciała, umysłu i ducha. Działają w sposób subtelny, ale potężny, reorganizując komórki, uwalniając stłumione emocje i podnosząc Twoją wibrację energetyczną. Nauka już wykazała, że dźwięk bezpośrednio wpływa na funkcjonowanie naszego mózgu. Gdy słuchasz określonych częstotliwości w stanie medytacyjnym, działają one jak fale, które wyrównują Twoje pole energetyczne z częstotliwością dobrostanu i uzdrowienia. To nie jest tylko doświadczenie sensoryczne, to głęboka praca energetyczna. Nawet jeśli nie zauważysz tego natychmiast, Twój umysł i ciało będą się reorganizować na niewidocznych poziomach, przygotowując się na nową rzeczywistość Wewnętrzną i zewnętrzną. Możesz się zastanawiać, co zyskam, praktykując to. A odpowiedź jest prosta. Autonomię emocjonalną, wewnętrzny spokój i jasność umysłu. Ta medytacja jest dostępnym i głębokim narzędziem dla tych, którzy chcą wyjść z chaosu umysłowego i wrócić do centrum własnej istoty. Przy regularnej praktyce zauważysz znaczną poprawę snu, większą koncentrację w codziennych zadaniach, więcej równowagi w obliczu trudnych sytuacji i wyostrzoną intuicję. Medytacja na poziomie alfa sprzyja również uzdrowieniu starych ran emocjonalnych, nawet tych, które uważałeś za już przezwyciężone. Duchowo otwiera ścieżki. Czujesz się bardziej połączony ze swoim celem, odczuwasz więcej wdzięczności i zaczynasz dostrzegać znaki wszechświata z większą jasnością. Ta praktyka może być początkiem nowej fazy w twoim życiu, lżejszej, bardziej świadomej i znacznie bardziej zgodnej z twoją istotą. Zasługujesz na życie z większą miłością, większą pogodą i większym sensem. A wszystko to zaczyna się od jednego kroku – zamknięcia oczu. Teraz przygotujmy się. Wybierz spokojne miejsce, gdzie możesz pozostać bez zakłóceń przez kolejne minuty. Użyj słuchawek, aby wzmocnić zanurzenie w częstotliwościach dźwiękowych. Niech środowisko będzie wygodne, z łagodnym światłem lub nawet w ciemności, jeśli wolisz.
Usiądź lub połóż się wygodnie, utrzymując kręgosłup wyprostowany, ale rozluźniony. Zamknij oczy delikatnie i zacznij obserwować swój oddech, nie kontrolując go, po prostu czując powietrze wchodzące i wychodzące z twojego ciała. To jest twój moment. Nie wymagaj od siebie, nie oczekuj robienia tego w prawidłowy sposób. Po prostu się poddaj. Medytacja nie wymaga wysiłku, ale poddania się. Ufaj swojemu doświadczeniu. Będziesz prowadzony przez cały czas. Pamiętaj, im bardziej się relaksujesz, tym głębiej dostępujesz ten stan. A im częściej powtarzasz tę praktykę, tym łatwiej będzie osiągnąć go ponownie. Głęboko. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Poczuj powietrze wchodzące i delikatnie wychodzące. Z każdym oddechem. Twoje ciało się relaksuje. Twój umysł zwalnia. I wszystko wokół ciebie zaczyna znikać. W tym momencie nic więcej się nie liczy. Tylko ty, twoje ciało, twoja dusza i dźwięk, który cię prowadzi. Teraz, z zamkniętymi oczami, wyobraź sobie delikatne światło, złote światło, które zaczyna opadać z czubka twojej głowy. To światło otacza twoje czoło, twoje oczy, twoją szczękę, twoje ramiona i opada przez całe twoje ciało, relaksując uwalniając, ogrzewając i przynosząc spokój. Poczuj, jak to światło wchodzi w ciebie. Wnętrz to słońce, centrum energii, spokojnie się rozszerzające. Teraz powtarzaj za mną w myślach, bez pośpiechu, po prostu czując. Pozwalam mojemu umysłowi wejść w poziom alfa. Uwalniam każdą myśl, która mnie ogranicza. Jestem bezpieczny. Jestem w pokoju. Jestem obecny. Poczuj swój oddech jeszcze bardziej delikatny. Twoje serce spokojniejsze. Twoje ciało lżejsze. Wyobraź sobie siebie idącego ścieżką światła, jakbyś wchodził do spokojnego lasu, z błękitnym niebem i lekkim wiatrem dotykającym twojej skóry. Każdy krok, który robisz, prowadzi cię głębiej, lżej, bardziej połączony z twoją istotą. Teraz wyobraź sobie lustro przed sobą. W tym lustrze widzisz siebie uśmiechniętego, w pokoju, w harmonii z życiem. To jest twoje wyższe ja, twoja uzdrowiona wersja, zrównoważona, świadoma. Podejdź bliżej tego odbicia i powiedz w myślach: ufam mojemu procesowi uzdrawiania. Mój umysł jest otwarty na nowe. Wszystko, czego potrzebuję, już jest we mnie. Teraz wyobraź sobie, jak to lustro się z tobą łączy. Czujesz falę światła wypełniającą cię. Od centrum piersi po czubki palców. Jesteś w harmonii, zrównoważony, świadomy. Podejdź bliżej tego odbicia i powiedz w myślach: ufam mojemu procesowi uzdrawiania. Mój umysł jest otwarty na nowe. Wszystko, czego potrzebuję, już jest we mnie. Teraz wyobraź sobie, jak to lustro się z tobą łączy. Czujesz falę światła wypełniającą cię. Od centrum piersi po czubki palców. Jesteś w harmonii. Jesteś w zgodzie z wszechświatem. W tym momencie wszystko się uspokaja. Ty po prostu czujesz. Czujesz spokój. Czujesz miłość. Czujesz pewność, że jesteś na właściwej drodze. Jestem światłem. Jestem uzdrowieniem. Jestem obecnością. Jestem spokojem, którego szukam. Mój umysł przekształca się z lekkością i świadomością. Pozostań w tej ciszy przez kilka chwil. Po prostu oddychając. Po prostu czując. Teraz zacznij powoli wracać. Poczuj swoje ciało ponownie. Zauważ dźwięki wokół siebie. Porusz palcami rąk, palcami stóp. I we własnym tempie otwórz oczy, delikatnie. I zabierz ten spokój ze sobą. Właśnie uzyskałeś dostęp do poziomu alfa swojego umysłu. I z nim rozpocząłeś proces uzdrawiania, jasności i transformacji. Możesz wrócić do tej medytacji zawsze, gdy będziesz potrzebować. Częstotliwość będzie nadal w tobie pracować, nawet po ciszy. Teraz zacznij powoli wracać. Poczuj swoje ciało. Poczuj lekkość w swojej piersi, delikatność w swoich myślach, energię płynącą z większą równowagą w tobie. Porusz palcami rąk i stóp i we własnym tempie otwórz oczy. Właśnie przeprowadziłeś głęboki proces ponownego połączenia. Sam fakt, że pozwoliłeś sobie przeżyć to doświadczenie, jest już aktem miłości własnej. Transformacja już się rozpoczęła i kontynuuje się za każdym razem, gdy wrócisz do tego stanu. Używaj tej medytacji zawsze, gdy poczujesz potrzebę spokoju, jasności lub uzdrowienia. Jest tutaj, aby Cię wspierać w każdej fazie Twojej podróży. Jeśli ten film Dotknął Twoje serce, polub go, podziel się z kimś, kto potrzebuje i zapisz się na kanał, aby nadal otrzymywać treści światła. Wdzięczność za to, że tu byłeś. Niech spokój będzie z Tobą, teraz i zawsze.